Cześć, z tej strony Dziku, a to jest nowy odcinek z nowej serii na moim kanale Pokemon Let's Go Pikachu, Let's Go Eevee Shiny Hunting. W tej serii zajmiemy się kwestią zapełnienia Pokédexu Shiny Pokemonami, których jeszcze nie posiadam, więc gorąco zapraszam do oglądania. Jak każdy szanujący się trener wiem o tym, że są trzy warunki, które trzeba spełnić, aby zwiększyć swoje szanse na złapanie jakiegokolwiek Shiny Pokemona. Pierwszy taki warunek jest to Catch Combo, czyli złapanie jak największej ilości danego gatunku Pokemona. Ja sobie w tym przypadku wybrałem Venonata, nie wiem dlaczego, nie pytajcie. Minimalna granica, mówi się, że minimalna granica to jest trzydzieści dwa Catch Combo, powinno wystarczyć na to, aby zwiększyć swoje szanse na złapanie jakiegokolwiek Shiny Pokemona. Ja osobiście mówię, że to są brednie, bo miliardy razy próbowałem na tych trzydziestu dwóch i nic nie wyskoczy, nic nie wyskoczyło, kompletnie nic. Sądzę, że taka dobra, optymalna granica to jest stówka, a ja właśnie w tej chwili mam sto czterdzieści dziewięć. sto czterdzieści dziewięć um, i spróbujmy zrobić, dobić do stu pięćdziesięciu. Aj, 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 jak zawsze ten skaczący pajac jeszcze mi odbija. Dobra, nalaj się. To już wiecie o jednym wariancie. Catch com-, Catch Combo to jest coś, co musicie zrobić. Na pewno. Y, trzydzieści dwa poksy, mi się wydaje, jest to bójda, aczkolwiek po tych dwu, po tych trzydziestu dwóch poksach występują takie atrakcyjne Pokemony jak e, Charizard, Dragonite, Chansey. Chansey to w ogóle jest wszędzie. I po tych trzydziestu dwóch kompletnie wszędzie, ale nigdy jeszcze nie trafiła mi się wersja Shiny, co jest najlepsze. Mm, nie wiem, wydaje mi się, że Chansey jest chyba najtrudniejszym do złapania Pokemonem w wersji Shiny. Mamy już Catch Combo sto pięćdziesiąt na Venonacie. Opowiem teraz o drugim, e, wariancie, drugim podpunkcie, który musicie spełnić, jest to Shinycharm. Shinycharm jest to taki item, który dostajemy pod koniec, w sumie na samym końcu gry, kiedy dostaniemy już dyplom za złapanie stu pięćdziesięciu bądź stu pięćdziesięciu jeden Pokemonów e, w mieście Eriki, przy, tam gdzie zdobywaliśmy czwartą odznakę.
E, on pozwala nam na, e, daje nam zwiększoną szansę do maksimum, żeby złapać jakiegokolwiek shiny Pokemona w, na, na dzikim, że tak powiem, regionie, tak? W dzikiej trawie czy gdzie, gdziekolwiek. I jeszcze jeden taki ważny element, trzeci, jest to Max Lure. Max Lure, wiemy po co są lury. Ja akurat mam teraz spryskane wokół siebie. On też nam zwiększa szansę na to, żeby spotkać shiny Pokemona. Zacznijmy tak zwany hunting już teraz, w tym momencie. Um, może wejdźmy na naszego Dragonite'a i przelećmy się kawałek. Zobaczmy, co się dzieje nieopodal. Oczywiście Venonaty. Mam sto pięćdziesiąt Venonatów i nic jeszcze mi się nie przytrafiło takiego e, dobrego. E, po stu Caterpie wyszedł mi e, Psyduck, ale to po stu Caterpie. Nie wiem, e, dlaczego teraz Venonat e, po stu pięćdziesięciu Venonatach nic nie chce się trafić. Mówi się, że Shiny Charm e, jest po to, bo zwiększa naszą szansę po dwustu pięćdziesięciu czy dwustu siedemdziesięciu spotkanych Pokemonach trafi się ten jeden Shiny. I być może tak jest, być może tak nie jest, ale wydaje mi się, że ja dzisiaj już e, mam co najmniej trzysta Pokemonów już spotkanych i żadnego Shiny. Miejmy nadzieję, drugą godzinę, drugą albo trzecią godzinę już spędzam, e, nakręcam materiał e, i nic, nic mi się takiego nie przytrafiło, e, co by mnie zadowalało, jeżeli chodzi o, o Pokemony Shiny. I wychodzi nawet i Kingler, ale nic nie jest w Shiny, nic kompletnie. W takim razie chodźmy nad wodę, może wyskoczy jakiś, jakikolwiek e, karp, co by się przydało, bo chciałbym bardzo mocno mieć w swojej kolekcji czerwonego e, Gyaradosa. Nie pogwałciłbym e, też Seadrą, znaczy się Horsea, bo potem bym ją zamienił w Seadrę.
No i jak widzimy, nic się tutaj nie dzieje. Nic kompletnie. Mamy sto pięćdziesiąt mm, Catch Combo, Venonat i nic. Spróbujmy zejść na e, taflę wody. Tak, spryskajmy jeszcze raz tutaj lurem. O, proszę, ile Horsea. Żadna nie jest shiny. Żadna nie wyskakuje. Miejmy nadzieję tylko, że nie wyskoczy mi drugi raz Tentacool, bo już jednego mam. A bardzo bym nie chciał, żeby mi się powtórzył jakiś shiny. Choć w sumie do, do odcinka to cokolwiek, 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 bo naprawdę już trzecią godzinę nakręcam materiał i yy, już mi się nie chce. Już mi się dzisiaj nie chce. Um, mam nadzieję, że teraz się uda coś, coś złapać. Stoimy, postoimy chwilkę tutaj. Przyfilujemy jak rudy zafirany w blok ekipie. Ale też musimy uważać na te tentakule i tentakruele, bo są bardzo upierdliwe. Tentacruel w szczególności, on lubi za tobą latać jak smród po gaciach. Przyfilujmy tutaj trochę. Mówiłem? Mówiłem? Mówiłem, frywa za nami. Tutaj jedno karpidło. Jesteśmy na granicy Road dwanaście. No i drodzy Państwo, nic, kompletnie nic, nic, nic nowego się nie pojawia. Żadne shiny. No mógłbyś wyjść, karpiu. Byłoby śmiesznie. Moja reakcja na pewno byłaby prześmieszna. Podpłyńmy troszeczkę tutaj. O, i Seadra dwa razy wyskoczyła, zobaczcie. Ale nie jest w szojni. Następny karp.
I dalej nic. Dalej nic, dalej nic. Spróbujmy jeszcze raz spryskać tutaj lura. Popłyńmy troszeczkę w dół. O, nie, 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 nie. Tam jakiś tentakul wyskoczył, ale nie jest shiny, całe szczęście. Da szansę, mi się wydaje, komuś innemu. No nic, naprawdę, nic tutaj nie wyskakuje. Nie, nie wiem, o co chodzi. Mamy sto pięćdziesiąt catchcombo na Venonacie. Nic kompletnie nie wychodzi. Nic się nie dzieje. Kompletnie nic. Kompletnie nic. No tak zawsze jest. Jak się chce, to nic nie wychodzi. Jak się nie chce, to nagle wychodzi wszystko z dupy. Tak dosłownie, Maćku, z dupy. Patrzcie, to patrzcie na tego Tentacruela. No biega za nami jak... No mówię, biega, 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 biega. Jest i karp, ale nie jest shiny. Mógłbym pójść na łatwiznę i sobie Dragonite'em stać w jednym miejscu. Nie traciłbym lura, yy, bo ten lur się traci. Chyba każdy o tym wie. Ale większość może nie wiedzieć, że on się traci poprzez przebyte kroki postacią, a nie, że jest czasowy. Te lury tutaj nie są czasowe i żeśmy weszli na Tentacruela. Lury w Pokémon Let's Go i w żadnej innej wersji nigdy nie były na czas, zawsze były na przebyte kroki postacią. Nie wiem, skąd się wziął mit, że on jest czasowy. Następny. Jest Horsea. Jest Horsea, ale nie Shiny.
Jest i Seadra, następny karp. Oj, wpadłem na karpia. Typowo wpadłem na karpia. O, nawet nie zauważyłem. Horsea. Dobra. Dalej się nic nie dzieje. I stąd już ruszamy dalej. Wybieramy inną lokalizację. Mm. Zmienimy lokalizację e, na przykład do groty Mewtwo. A co tam? Może tam coś wyskoczy w końcu. Jesteśmy w Cerulean City. Wchodzimy za chwilę do Cerulean Cave. Oczywiście take out naszego Tabalugę. Return. Spryskamy sobie, ale to już chyba w środku. Jesteśmy w grocie Mewtwo w Cerulean City. Aha, i wpadliśmy na grubasa. O nie, no dlaczego nie jesteś shiny? Niestety musimy uciekać. Kiedy mamy zrobione catchcombo, musimy uciekać od wszystkich innych Pokemonów, bo po prostu stracimy. Teraz jakbym złapał na przykład takiego Snorlaxa, to już bym miał wyzerowane tamto catchcombo i nie miałbym już zwiększonej szansy na to, aby e, złapać jakiegoś shiny Pokemona. Obgryzgam się e, lurem. Mamy jeszcze tylko pięćset lurów. pięćset lurów. Bardzo mało. No. Więc... O, jest i grubas. Jest, jest i Grubinio. Dome Fossil. Znaleźliśmy Dome Fossil. Które to moje Dome Fossil? Aż sprawdzę.
Piąte, Helix Fossil razy dwa i Old Amber razy jeden. Spoko. Bomba. Bomba, bomba, bomba. Szukajmy dalej jakiegokolwiek shiny. Może coś wyskoczy. Jest jakiś Graveler. Tylko nie Graveler. O, żeśmy znaleźli Pineappa. Tylko nie Graveler, bo mamy Gravlera i mamy Golema. O, i żeśmy wpadli na Rhyhorna. Okej, Rhyhorn Wek. Żeśmy znaleźli Ultraballa. Sympatycznie. Jest i Grubas. Coś mało się tutaj respi Pokemonów. Ale chwilę postałem i nagle już jest ich wokół mnie pełno. Zejdziemy na dół. Na dole oczywiście zawitał nas Grubas. Jest i jakiś Rhyhorn. A i żeśmy wleźli w niego. No, żeśmy znaleźli Golden Raspberry. Jest i Ditto obok. Znaleźliśmy Pokeballa. Chansey. Haha, dopiero teraz. No. Druga Chansey. Okej. U góry jest Lickitung.
Stańmy gdzieś tutaj, może coś się zaczynie, zacznie dziać, ale musimy spieprzać. O nie, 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 nie. Kółko. Tak, spryskajmy jeszcze raz. Ultraball, żeśmy znaleźli Ultraballa. Rhydon. Drugi Masterball! Drugi Masterball, drugi Master, drugi! Drugi, kurwa! Nie wierzę, drugi! Drugi, drugi, drugi! Jest! Drugi Masterball, kurwa mać! Ale jaja! Je, baby! Kurwa, drugi, drugi, drugi! Drugi! Ja jebie! Nie wierzę! Materiał na pewno wyląduje już na YouTubie! Teraz sto procent. Super! Drugi Masterball! Zajebiście! Bomba! Mamy drugiego Masterballa. Znaleźliśmy drugiego Masterballa. Fajnie. Ale super się cieszę. Ale bomba. Mm-hmm. Drugi Masterball. A, tak, chociaż tyle, chociaż tyle, chociaż tyle w dzisiejszym odcinku. Zajebiście. Bomba. Superancko. Naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie. Mamy drugiego Masterballa. Um, zajebiście się cieszę. <laughs> Ale fajnie. Warto było jednak łazić tyle za <laughs> głupim shiny jakimś. Eee, pokażę wam teraz e, nawet e, ten teges, majonez. E, wejdźmy najpierw w party, żeby wam udowodnić, że nie, nie kłamię. E, open box. E, mamy Mewtwo, mamy Mewtwo. E, mamy Mewtwo i on jest złapany e, na siedemdziesiątym levelu. E, widzicie, Where, Crowlands Cave, jedenasty dwudziesty piąty dwa tysiące osiemnasty. E, został złapany na Masterballu. Jak widzicie, jest, jest, czyli miałem jednego Masterballa w całej grze. Miałem, miałem tylko jednego Masterballa. E, tu jest Mew, ale to, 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 to nieważne, teraz nie o to chodzi. Dobra. <laughs> Jest, jest ok. E, fajnie, super. E, jeden Master Ball, tak? Jeden Master Ball, a teraz wam pokażę moje dwa inne. Nie, gierka nie jest hakowana, gierka nie jest modyfikowana, gierka nie jest nic, e, nic z nią nie, nie, nie robiłem. E, wchodzimy e, w naszego e, Catching Pocket. No i mamy Master Ball. Master Ball razy dwa. Dwa Master Balle za darmo. Za darmo mówię.
Kto jest kurwa mistrzem? Kto jest fucking kurwa mistrz? Kushi i Hikomikos to pedały. <laughs> Nie, dobra, nie będę nikogo obrażał, przepraszam. Przepraszam. Zaraz pójdzie fala hejtu. O Boże. Jest! Master, jest Master Ball razy dwa. Jest Master Ball razy dwa. Superancko, naprawdę, fantastycznie. Eee, ale się cieszę, no ale emocje. No bomba. Bomba, naprawdę bomba, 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 bomba. O Boże. Dobra, <laughs> przejdźmy do, do meritum, zobaczymy. Eee, mamy jeszcze chwilę, może uda się złapać Shiny. Jak nie, to w następnym odcinku na pewno będziemy, aż zasejwuję. Aż zrobię save your progress. Yeah! Super! Bomba! <laughs> Ja nie wierzę, nie. Mam, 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 mam! Jest. Warto było jednak się męczyć tyle godzin. Warto naprawdę było. Mm, naprawdę, naprawdę, naprawdę. Dobra, mamy jeszcze chwilę czasu, em, więc przejdźmy dalej do szukania e, Shiny Pokemonów. E, e, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak zdobyć takiego Master Balla, e, piszcie w komentarzach, chętnie zrobię o tym odcinek. E, chętnie e, przeprowadzę Was przez tą mistrzowską e, drogę. Nie jest to łatwe, w sumie jak nic w życiu, ale warto. Warto, jeżeli ktoś e, lubi spędzać czas przy grach Pokémon, warto, warto, naprawdę. Dla takich emocji to jest, to jest coś fajnego. Naprawdę, to jest coś fajnego. Fajne uczucie. Znowu się czuję, jakbym miał e, czternaście piętnaście lat. <laughs> Ale fantastycznie. Super. E, jak widzicie, dalej nie ma żadnego shiny. Nic nie wychodzi. Mm, nic kompletnie nie wyskakuje. Ale złapa-, <laughs> złapaliśmy, znaleźliśmy dzisiaj ważny item. E, bardzo ważny item. Mianowicie właśnie jest to Master Ball. Lure jeszcze się pali. E, dopóki jeszcze lure działa, to e, będziemy w jaskini. E, no super. Nie wiem, aż mi w gardle zaschło. A nie mam nic przy sobie, żeby się napić. <laughs> Ale jaja. O, o Boże. Oh my god. No. Trochę jest. Trochę jest radość.
O, akurat się lur skończył. E, już teraz lura nie będziemy odpalać. E, wychodzimy z naszej jaskini. O, mamy jeszcze Great Balla. Gdzieśmy, gdzieś, gdzieś, gdzieś się zawieruszył. O, i tutaj jeszcze jeden Ultra Ball. No spoko, spoko. Wychodzimy z jaskini. Superancko. Mnie się tam podoba. Super. Okej. Eee, przejdźmy teraz naszym Pikaczem z powrotem do punktu wyjścia. Byliśmy już w dwóch lokalizacjach. W takim razie wracamy do punktu wyjścia. Eee, kończymy odcinek za chwilkę. Dalej jestem w szoku. Dalej jestem, kurde, w szoku. Naprawdę nie uwierzycie, co teraz mam w żołądku, w brzuchu w ogóle. Eee, no naprawdę bomba. Masakra, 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 masakra. Jeszcze teraz jakby shiny jakiś wpadł, to w ogóle e, przekozak by było. Mm. Ale będziemy musieli przenieść nasz hunting na następny odcinek. E, będzie to drugi odcinek serii. Przypomnę tylko, ile mam Venonatów, bo przy tym zostaniemy. Nagrajcie. A co tam? Nagrajcie. I Chansey sobie dostał level. Superancko. <laughs> Catch combo sto pięćdziesiąt jeden <laughs> i Master Ball w kieszeni drugi. Drugi Master Ball w kieszeni, sto pięćdziesiąt jeden Catch combo. Żadnego shiny w tym odcinku. E, kończymy. Kończymy w takim razie e, ten odcinek. E, wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, komentujcie. Jakieś tam łapki, srapki, duparapki w górę, nie wiem. E, piszcie ogółem, co byście chcieli. E, czy chcecie jakiś konkretny gatunek Pokemona, aby łapać. E, to jaki, na pewno coś wylosuję. E, I do zobaczenia przy następnym materiale. Dalej zostajemy przy Catchcombo Venonat. Dalej będziemy e, polować na jakiegoś shiny. E, Mam nadzieję, że materiał w jakimś tam stopniu e, się przydał mm, początkującym graczom w Pokémon Let's Go Pikachu, Let's Go Eevee. No cóż, mogę więcej powiedzieć. <laughs> Mam drugiego Masterballa! Jest fajnie, jest super, jest zabawa. No, dalej emocje jeszcze ze mnie nie opadły. Dobra, kończymy na dziś. Eee, wszystkiego dobrego Wam życzę. Samych pomyślnych łowów. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie, rozszerzajcie, podawajcie dalej. Ja kończę. Idę się podniecać Masterballem gdzie indziej. <laughs> Na razie, do zobaczenia.